Sobie przynieść, bo mi się kończyło tam.
Ja też powinienem przynieść. Ale poczekali.
Dam radę.
No było grub.
To nie jest najlepszy moment, żeby powiedzieć, że ja nawet na stole nie ogarniam tej mechaniki, nie?
Na story to ja po prostu napieprzam te same klawisze.
I teraz są takie białe, które trzeba zabić D P S. Dawaj agentu.
Za bossem stójcie. Nie
O, o jak boli, musisz stanąć między wieżą a Kefesem, czyli tutaj.
Powiedzcie mi, <clears throat> kto jest lepszym tankiem, Guardian czy Vanguard?
Vanguard.
Guardian.
Moim zdaniem Vanguard.
Masza nie masz Vanguarda.
Sage.
Masz.
Poke masz kulkę na sobie.
Pod tego, pod wieżę, szarosy.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Po co ją biłeś, skoro była moja?
I teraz naj, największe...
A to tylko ty możesz ją bić?
Tak, tylko ja.
Tylko ja.
Nie zadajesz jej obrażeń.
Wszystkich. Dlatego nie wchodziły obrażenia. Czyli pierwszy, bije ten.
Tylko ta osoba, na której jest teraz Znaczy ten, lubię placki, ktoś inny.
Tylko ta osoba, która lubi placki, rozumiem.
Pojawia się pod tobą.
Dobrze, że ja lubię pierogi.
Białe kółko się do, dookoła tej osoby pojawia.
No tu trzeba coś channelować, co nie?
Na nity, dopiero jak trzy osoby mają.
Ale to jeszcze nie.
Ale to w następnej fazie.
Możemy złapać? Nie.
Jedną wziąłem na siebie, to nie wiem.
Ale tu fajne krytyki się pokazują.
Tych kulek nie, nie trzeba zabijać, bo one znikają, jak on upada.
One się agrują na random?
Do kogoś, kto jest blisko.
Nie, na ten co wejdzie w kółko.
Nie na tej osobie, która...
Środek.
Kolejna.
Dobra, teraz nanity będą, więc się skupić. Oj, ma już jedne. Już biegnij pod tą, tą, pod tą, tą, ale poczekaj.
Nie klikaj jeszcze.
To już jest...
Nie, nie klikaj, no. To...
Nie!
Za szybko przewróci.
To na klik.
Nanity zdejmujemy przy trzech stakach.
Ale no już zawaliła się wieża, to już za późno.
Przeżasty biegaj.
Tutaj chodź tam, nie wiem, czy ktoś jeszcze ma.
Ja mam.
Dwa i jeden.
A to mi się pierwszy raz trafiło.
Powiedzcie, kiedy klikać.
Na trzeci czekacie, tak?
Mhm.
To już teraz możecie klikać.
Jest. Pierdół.
Ale to wszyscy muszą.
Ale on skacze.
Nie, nie klikajcie, bo jest...
A mnie zerwie to.
Teraz, teraz.
Pierdół.
Złap pier...
Przeszło.
Mi technicznie rzecz biorąc zerwało, ale jakoś... A kurwa, znowu ma.
Zgadza się.
Te wieże wstają nieskończoną ilość razy, czy nie?
Nie.
Nie, chyba na...
Słupy? Nie, tylko ra o, raz.
Ja mam nanity.
Podejdź z tym gówniakiem tutaj. No, trzeci ludek.
Pierdół znowu.
Wiecie?
Teraz nie.
Czekajcie.
Czekajcie. Teraz.
Dobra.
Teraz.
To ten jest bez porównania łatwiejszy.
Pezol.
Co się dzieje?
Akcja ma na nit jeden.
Biegaj.
A to jest to gówno.
Ostatnia faza.
A tutaj trzeba się poruszać cały czas.